W tym roku zapraszamy, my kamraci będziemy świętować to święto niepodległości jedenastego listopada w Sieradzu na, na rynku głównym w tym mieście.
W Sieradzu.
Zapraszam na godzinę czternastą wszystkich kamratów i nie tylko, żeby razem z kamratami obchodzić to święto właśnie w tym roku w Sieradzu. No może wrócę do tego Kalisza, bo to rzeczywiście jest e, wspaniałe miejsce i wspaniały czas. Gdzieśmy cztery lata temu obchodzili to święto. Pamiętam, mówili ludzie, cztery tysiące ludzi tam przyjechało, chyba było więcej, bo to była relacja chyba służb, czyli Straży Pożarnej i Policji. Oni tam relacjonowali, że około czterech tysięcy ludzi. Pamiętam, dobrze to przypomnieć, szliśmy w ciszy. Brzmiał tylko z głośników dźwięk dzwonu Zygmunta z pochodniami.
Zygmunta?
No, piękna sceneria. Zakończony marsz spaleniem kopii statutów kaliskich na rynku. No i tutaj warto przypomnieć fakt historyczny, że ten statut, te statuty są fałszywką.
Od początku do końca to było oszustwo, to była fałszywka.
Co? Ta fałszywka udowodnił to Romuald Hube, osiemnasty, no, chyba na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku, że, ale chyba dziewiętnastowieczny. <clears throat> Prawnik polski znany, Romuald Hube, udowodnił to, że to jest fałszywka. Także myśmy tam ostentacyjnie spalili ten kopię tego statutu. Także zapraszam w tym roku do Sieradza. Na godzinę czternastą na rynku w Sieradzu. Będziemy świętować jedenastego listopada.
To będzie kolejna rocznica bez Wojciecha Olszańskiego.
Tak.
Oczywiście był, był w Kaliszu, w Krakowie już go nie było, ale w Krakowie był, był Marcin Osadowski.
Marcin Osadowski, tak. On prowadził.
Natomiast, natomiast w Głogowie
Byli.
obydwaj, obydwaj byli, to był rok dwa tysiące dwudziesty trzeci i rok temu też byli obydwaj?
Obydwaj byli. I w Przemyślu, i w Przemyślu rok temu. W Przemyślu. Tak.
Aha. Czyli yy, jest to kolejna yy, rocznica prawdopodobnie bez nich. Yy, natomiast, natomiast warto tam być. Jaka sytuacja prawna, co się dzieje w sprawie Wojtka Olszańskiego i Marcina Osadowskiego?
Są dalej przetrzymywani w areszcie tymczasowym. Zostali przeniesieni z Białołęki na, na Służewiec. Ponoć jest tam dużo lepiej. Jest to dużo lepsze miejsce. No, ale jest to nadal bardzo złe miejsce, w którym oni muszą przebywać. Niestety Sąd uparł się, żeby mimo tego, że obydwaj przed, mogą udowodnić swoim życiem i postępowaniem przez kilka ładnych lat, że mieli wiele spraw sądowych i na wszystkie sprawy się stawiali karnie, na wszystkie y, y, policyjne y, wezwania stawiali się na...
Wezwania.
Także nie ma powodu, żeby ich szykanować w taki sposób i podejrzewać. Sąd, sąd ponoć, ponoć podejrzewa ich o to, że mogliby uciec z Polski. Bo przez tyle lat nie...
Ale gdzie? Ale gdzie?
No właśnie, nie wiem, na Białoruś, do Rosji przez przesmyk suwalski. Naprawdę to są takie argumenty. A poza tym drugi argument, wszystkie dokumenty w sprawie zostały już zebrane i oni nic z tym nie mogą, z tym nie mogą zmienić. Także to jest bez, bezsensowna szykana taka, no właśnie to jest szykana, sądowa szykana w stosunku do prawdziwych Polaków i patriotów, żeby ich ukarać. A poza tym miejsce, w którym są sądzeni, to jest potężna sala, gdzie są
Ale w którym sądzie?
w sądzie na Kocjana.
Mhm.
To jest więzienie za murem i drutem kolczastym. Tam jest drut kolczasty na murze. I w tym sądzie na Kocjana na Bemowie jest duża sala, gdzie są sądzeni yy, naprawdę yy, strasz, najciężsi przestępcy, mordercy, gangsterzy, yy, handlarze narkotyków, no, ci, którzy tam, mafie, które wyłudzały V A T.
Naj, naj, najcięższy przestępcy.
Dlatego też ta sala jest ta, tak duża, bo tam można zgromadzić no, kilkadziesięciu, kilkudziesięciu oskarżonych. No i jest to bardzo złe miejsce. Chcielibyśmy, żeby odpowiadali po prostu z wolnej stopy. Jak wolni ludzie, póki im się nie udowodni winy, to są niewinni, a nie są jakimiś strasznymi przestępcami typu, jak wymieniłem. Także powinni odpowiadać z wolnej stopy, a nie siedzieć w więzieniu. I
Jakie jest nazwisko prokuratora i jakie jest nazwisko sędziego?
prokurator mój, prokurator Młynarczyk, no wiadomo. Natomiast sędzią jest pani Katarzyna Kruk-Kalinowska.